Cześć, witam Was w pierwszym stricte karpiowym odcinku na kanale Łowcy. Ja nazywam się Bartłomiej Król. Zawodowo pracuję jako przedstawiciel firmy Sonic Sports w Polsce. Dodatkowo jestem karpiarzem sponsorowanym przez firmę Corde, Mainline oraz Delkin. Zapraszam Was na film pod tytułem ABC Wędkarstwa Karpiowego. Pokażę Wam od początku, na czym się skupić przy wyborze wędek, kołowrotków, żyłki, plecionki do montażu zestawu końcowego, haków i wszystkich akcesoriów, które są potrzebne, by zacząć łowić karpie. Zapraszamy. Zacznijmy od tego, bez czego nie jesteśmy w stanie łowić, czyli od wędek. Przedstawię Wam gamę wędek, które spotkać możecie w sklepach karpiowych. Na początku może być problem, jaka wędka do czego. Powiem Wam na samym początku, jaki kij wybrać, żebyśmy mogli sobie spokojnie łowić, lecz na początku zrobię Wam mały przegląd, jakie kije mamy dostępne na rynku. Zacznijmy od tych najmniejszych. Na samym początku zaczniemy od kij 10-stopowych. Są to kije dedykowane pod wywózkę, czyli jak zamierzasz, tylko wiesz, że będziesz tylko na przykład łowił z wywózki na dużych czy też średnich akwenach, polecam Ci zamiast wędek dłuższych wybrać wędki 10-stopowe. Dużo różnych firm ma w swojej ofercie, tutaj akurat jest wędka Sonika. Większość produktów będzie firmy Sonic, ponieważ na co dzień jestem przedstawicielem tej firmy, więc ten sprzęt Wam zaprezentuję. Jak w każdej gamie wędek, w każdym rozmiarze mamy wielu producentów, ceny wahają się tak naprawdę od 150 do ponad 1000 zł za kij. To wszystko zależy od Twojego budżetu, jaki masz przeznaczony na kij. Przejdźmy dalej. Zostaniemy przy tych krótkich wędkach, bo w erze mobilnego wędkarza, gdzie dużo ludzi przemieszcza się małymi autami, potrzebuje, żeby wędki zajmowały mniej miejsca, firmy wprowadziły wędki półteleskopowe, które są, to jest też 10-stopowa, ale w transporcie jest zdecydowanie mniejsza, aniżeli taka klasyczna dziesiątka. Też kilka firm posiada w swojej ofercie, ceny zaczynają się mniej więcej od 300 do nawet 1000 zł za takie kije.
I są różne długości od 6 stóp po 10-stopowe kije, właśnie takie półteleskopowe. Ale na początek radziłbym Ci wybrać klasyczną taką wędkę karpiową, nie półteleskopową. Przejdźmy do kij 12-stopowych, czyli takich najbardziej powszechnych, które jak zamierzasz łowić, zacząć przygodę z karpiami, polecałbym Ci kij 12-stopowy. Są różne parametry, są od 2,75 przeważnie po 3,5. Niektóre firmy w swojej ofercie mają nawet 3,75 krzywą ugięcia do rzutu. Wybierając kij karpiowy 12-stopowy, zwróć uwagę, czy będziesz łowił daleko, czy blisko, czy będziesz chciał mieć akcję, żeby przy zabawie, przy holu ryby mieć tą frajdę, czy raczej starasz się skupić na wędce, żeby móc daleko rzucić. Dlatego są trzy rodzaje. Jest paraboliczna, półparaboliczna i z akcją szczytową. Akcja szczytowa jest do rzutu, paraboliczna jest do holu karpia, żeby mieć tego frajdę, ona się praktycznie gnie. I półparaboliczna z akcją szczytową, czyli możemy połączyć jedno i drugie. Kije 12-stopowe, w sumie tak jak 10-stopowe, przedział, dużo firm ma w swojej ofercie. Przedział takich cen za taką wędkę jest nawet od 100 zł do 2-3 tysięcy, wszystko zależy od Twojego budżetu. Na początek kierowałbym się wybraniem kija 12-stopowego o krzywej ugięcia 3 LB. Jest to powiedzmy najbardziej uniwersalny kij 12-stopowy, więc i można rzucić blisko i trochę dalej, i z PVA, i bez PVA, więc kij 12-stopowy o krzywej ugięcia 3 LB będzie najlepszym wyborem na sam początek. Zwróć jeszcze jedną uwagę. Takim standardem w modelach od 12 stóp 3 LB krzywej ugięcia przelotka 50. Wcześniej standardem była 40, natomiast 50 miały nieliczne kije. Teraz standardem jest 50, ponieważ ona pozwala nam dalej rzucać. I warto zwrócić też uwagę, czy kij ma szczytową przelotkę antysplątaniową. Ostatnimi kijami, które są, to są kije 13-stopowe o krzywej ugięcia przeważnie tylko 3,5 lub 3,75. Jest to kij stricte rzutowy, to trzeba mieć naprawdę dużo siły, żeby naładować ten kij, żeby w pełni wykorzystać moc tego kija. Kij stricte do rzutu, jeśli chcemy łowić daleko. Więc na początek radziłbym wybrać kij 12-stopowy, żeby zacząć w ogóle tą przygodę z karpiami, a później możemy uzbrajać nasz sprzęt w kije 13-stopowe, 10-stopowe, bo teraz, tak jak mówiłem na początku, 12-stopowe są najbardziej uniwersalnymi kijami, natomiast Można wywozić, ale zdecydowanie przy kiju 10-stopowym będzie to przyjemniejszy, będzie przyjemniejszy hol, będzie łatwiej można operować to wszystko na pontonie niż kijem 12-stopowym czy 13-stopowym. A jak dojdziesz do wprawy, to zobaczysz różnicę przy kiju 12 a 13, że tym 13-stopowym kijem można naprawdę bardzo daleko rzucać. Kije 13-stopowe, w sumie jak 12-stopowe, przedział cenowy zaczyna się, nie wiem, ze 150 do 2-3 tysięcy, zależy od firmy, a wszystko zależy od Twojego budżetu, więc to na początku. Skupimy się później, że wybieramy kij 12-stopowy 3 LB. Pokażę Ci dalszą część. Teraz przejdziemy do kołowrotków. Idąc dalej, kolejnym ważnym elementem jest wybór kołowrotka. Tak naprawdę kołowrotki dzielimy na dwa typy: z przednim hamulcem oraz z wolnym biegiem. Jaka jest różnica? Różnica jest, to mamy kołowrotek z wolnym biegiem. Różnica jest, że gdy zarzucimy lub wywieziemy wędkę, włączamy nasz wolny bieg, to znaczy, że tutaj szpula swobodnie wysnuwa żyłkę do brania i gdy mamy branie, wystarczy przekręcić korbką kołowrotka lub odkliknąć wolny bieg i wtedy walczymy na hamulcu. Tu mamy nieustawiony, więc tu z przodu sobie ustawiamy. Więc ten przedni jakby hamulec walki ustawiamy sobie tak już później, jakbyśmy chcieli walczyć z naszym karpiem, więc troszkę mocniej. Gdy włączymy nasz wolny bieg, ta szpula jest delikatnie wysnuwa żyłkę tak luźno, więc spokojnie zbranie i wtedy albo wyłączamy, albo kręcimy kołowrotkiem. Dalej mamy różnego rodzaju z przednim hamulcem. Mamy większe, tak jak na przykład te dwa są takiej powiedzmy średniej wielkości, są troszkę mniejsze, do krótszych wędek lub są bardzo duże, typowe kołowrotki o nazwie Big Pit z długą szpulą do rzutu już dalekiego, do tych przeważnie dedykowany do tych wędek 13-stopowych. I w przednim hamulcu chodzi o to, że gdy zarzucamy lub wywozimy, to skręcamy nasz, szczególnie do rzutu, polecam maksymalnie skręcić hamulec, żeby jak najdalej wykonywać rzut, żeby nam się hamulec, żeby nam szpula nie wysnuwała niepotrzebnie żyłki i później, gdy już zarzucimy lub wywieziemy, Odkręcamy nasz hamulec, może nie tak delikatnie, troszkę mocniej i on też swobodnie wysnuwa żyłkę do brania. Gdy jest branie, podchodzimy i albo łapiemy za spulę i podnosimy kołowrotek, albo zakręcamy nasz hamulec minimalnie i delikatnie podnosimy naszą wędkę z kołowrotkiem. Więc ja osobiście używam tego rodzaju kołowrotków, czyli z przednim hamulcem. Ich jest zdecydowanie więcej na rynku. Tobie polecam na sam początek może zacząć od kołowrotka z wolnym biegiem, bo jest dużo prostszy, tylko jak się zapomni i się podniesie z włączonym wolnym biegiem, przy ustawionym tak delikatnie jak tutaj wolnym biegu, robi się kłębek. Więc trzeba pamiętać, żeby wyłączyć albo przestawić się właśnie na kołowrotki z przednim hamulcem. I tutaj jest jeszcze jeden element w każdym kołowrotku, to jest tak zwany backwind. Jego głównie używają Anglicy do odpuszczania żyłki. Tu chodzi o to, że żyłka po prostu się nie skręca, bo tutaj przeważnie jak żyłka schodzi z hamulca, tutaj pracuje na rolkach, więc może po czasie skręcać. Używając backwinda, czyli tego przełącznika, dochodzi do skręcania żyłki rzadziej. Więc pamiętaj, sprawdź sobie przed tym, żeby używać normalnie i walczyć sobie przednim hamulcem walki. Na rynku tutaj, jak wspominałem, mamy bardzo dużo różnych rodzajów kołowrotków, od mniejszych po większych. Ceny wahają się. Tak naprawdę kołowrotek możemy kupić już od 100 zł do 1000, 2000. Wszystko zależy od firmy, jaką wybierzemy. Wszystko zależy oczywiście od Twojego budżetu. Ja bym preferował na początek, wydaje mi się, że z przednim hamulcem będzie prostszy mimo tego wolnego biegu. Oczywiście w tych wolnych biegach występuje zdecydowanie większy. To jest rozmiar akurat 5000, czyli taki dość mały rozmiar. Jest zdecydowanie więcej różnych i większych kołowrotków też do dalekich rzutów. Ten będzie taki delikatny, żeby łowić na metod feedera, metodę, tudzież bądź bardzo delikatnego karpia. Przejdziemy teraz do wyboru żyłek. Jak już byliśmy przy kołowrotkach, pora omówić wybór żyłki. Na rynku dostępne mamy żyłki o różnej grubości, mamy plecionki oraz żyłki pokryte lub w całości fluorokarbonowe, które mam nawiniętą tutaj. Ale zaczniemy może od plecionek. Nie mamy tu ze sobą plecionki, ponieważ ja nie używam plecionek. Plecionek używamy przeważnie do wywózki. Łowimy z wywózki. Na początek plecionka będzie złym wyborem, ponieważ Trzeba nauczyć się z czasem, jak obchodzić się z plecionką. Plecionka jest bardzo sztywna, więc troszkę inaczej się holuje te karpie, więc na początek nie szedłbym w plecionkę. Teraz przejdźmy do żyłek pokrytych lub fluorokarbonowych w całości. Tutaj mam nawiniętą żyłkę, która jest w całości fluorokarbonem. Będzie to troszkę droższy wybór niż standardowej żyłki, ale ona jest zdecydowanie cieńsza niż żyłka i ona idealnie będzie się nadawała do rzutu, a jednocześnie będzie bardzo mocna na przetarcia. Dalej są klasyczne żyłki. Mamy różne rodzaje, różne kolory. Mamy zielone, przezroczyste, czerwone, pomarańczowe. Tak naprawdę bardzo duża gama kolorów jest. Są różne średnice tak naprawdę od 0,26, których się używa przy karpiowaniu, do nawet 0,40 przy wywózkach lub na rzekach, gdzie panują ciężkie warunki. Wiele firm produkuje te żyłki, różnią się ceną, jakością. Żyłka, jakby nie patrzeć, jest jednym z ważniejszych elementów całego zestawu. Można mieć tańszy kołowrotek, tańszą wędkę, ale na takim produkcie jak żyłka nie oszczędzałbym pieniędzy, ponieważ gdy mamy dobrą żyłkę wybraną, to będziemy mieć większą pewność, że wyholujemy naszego największego karpia, że nie pęknie nic, że się nic nie przetrze, że na węzłach jest wytrzymała, więc zwróć uwagę, jak jest taka możliwość i możesz być w sklepie, to sprawdź, zrób węzeł i sprawdź, jak jest żyłka wytrzymała na węźle. Tutaj mam 0,35 rozmiar żyłki lub 0,38. Najczęściej stosuję żyłki w rozmiarze tak 0,33, 0,35, bo można z nich jednocześnie daleko rzucić. Są bardzo wytrzymałe, nadają się również do wywózki. Teraz przedstawię Wam trzy namioty, trzy różne namioty, które spotkać możecie na rynku karpiowym. Wy wybierzecie sobie, jaki idealnie się sprawdzi pod Wasze wędkowanie. Tutaj mamy namiot szybko rozkładalny na szybko rozkładalnej ramie. Mimo małych rozmiarów jest w nim bardzo dużo miejsca w środku. Spokojnie zmieścimy nasze łóżko, kilka toreb i nadal mamy dużo miejsca. Ten namiot preferuję, gdy łowimy na szybkie nocki, ewentualnie 2-3-dniowe zasiadki.
Przejdźmy dalej. Drugim rodzajem namiotów jest taki namiot klasyczny na pałąkach. Różne firmy oferują, są 2-3 pałąki. Jego troszkę dłużej się rozkłada, ale jest, jak widzicie, bardzo komfortowe. Już nie są takie niskie jak te szybko rozkładalne, jest w nim bardzo dużo miejsca. To jest akurat namiot dwuosobowy, więc bardzo duży są mniejsze jedynki, mniejsze dwójki. Wszystko zależy od firmy. Przejdźmy teraz dalej. Przejdźmy teraz do ostatniego. Jest to hit ostatnich czasów, jest to tak zwany namiot imprezowy, tak można by go nazwać, lub który może posłużyć nam jako kuchnia. Jak widzicie, jest w nim bardzo dużo miejsca, on jest szybko rozkładalny. Może nam posłużyć jako klasyczny namiot, że możemy w nim spać. Preferowałbym tylko w lato, bo materiały na tych namiotach nie są najlepszej jakości. One są po to, żeby spędzać sobie czas w lato z przyjaciółmi. Dużo miejsca, dużo krzeseł, łóżek. Łóżka wchodzą 3, krzeseł wejdzie jeszcze więcej, możemy duży stolik. Mamy ze trzech stron jest otwierany, więc jest bardzo dużo miejsca, jest przewiewny. To jest taki imprezowy namiot, tak, który ty sobie wybierzesz, zależy tylko od ciebie. Teraz pokrótce opowiem Wam o sygnalizatorach dostępnych na rynku karpiowym oraz o indykatorach brań, czyli bobinach oraz swingerach. Na rynku karpiowym dostępne jest bardzo wiele różnych sygnalizatorów. Przede wszystkim musisz wybrać, czy chcesz z dedykowaną centralką, czy sam sygnalizator Ci wystarcza, bo łowisz tylko na dzień, nie zostajesz na noc, więc ta centralka nie jest Ci potrzebna. Tutaj używam akurat sygnalizatorów z centralką. Jak może usłyszeć będziecie, pokażemy Wam to później, że jak jest branie, to jest też dźwięk na naszej centralce. Idąc dalej, mamy do dyspozycji tak naprawdę dwa rodzaje indykatorów, tylko wiadomo, w każdej firmie różnią się one wyglądem, kształtem. Tutaj mamy bobiny, czyli zamocowane na łańcuszku, gdy jest branie, idzie do góry lub w dół. Ja w głównej mierze używam bobinów, idealnie sprawdzają się na bliskich odległościach lub dalszych. Mamy mniejsze, większe, te są akurat dość spore, więc możemy ich używać zarówno przy wywózce, jak i przy rzucie. Tutaj przełożymy sobie wędkę na drugi sygnalizator i podepniemy swinger. Swingery w zależności od firmy różnią się wielkością. Tutaj akurat mamy takie bardzo malutkie swingerki. One są w głównej mierze przeznaczone do łowienia zrzutu, aniżeli do wywózki, ale tak samo będą wyglądały swingery większe do dalekich wywózek. Działają na tej samej zasadzie. Tutaj mamy akurat ruchomy Odważnik, czyli na przykład jak jest bezwietrznie, łowimy na małym stawku, nie potrzebujemy tego obciążenia przy samej górze, więc spokojnie może zjechać sobie na dół. Gdy już łowimy na dalekich odległościach, przy tych większych swingerach będą większe te obciążenia. Polecam ściągnąć sobie na sam dół, żeby on dociążył tą żyłkę, żeby idealnie leżała wzdłuż dna. Więc tak pokrótce, bo tak naprawdę jest cała gama, pełno jest różnych i sygnalizatorów, i indykatorów brań, więc to wszystko zależy od Ciebie, czy bardziej podobają Ci się swingery, czy bobiny. Więc będziesz sam musiał wybrać, bo czy to bobiny, czy swingery sprawdzą się i pokażą Ci branie w ostateczności. Tak samo sygnalizatory, czy będziesz potrzebował centralki, czy nie. Wszystko tak naprawdę zależy od Ciebie, lecz przyszłościowe będą oczywiście z centralką. Teraz pokażemy Wam kilka rzutów, jakie można wykonać zestawem zbocznym, klipsem na wędce 12-stopowej o krzywej ugięcia 3LB z nawiniętą żyłką. Nie zakładam przyponu, bo to będą tylko rzuty pokazowe. Krótka wskazówka, gdy łowimy z rzutu, polecam wyposażyć się w palec do rzutu, ponieważ czasem jak za późno puścimy żyłkę, potrafi żyłka przeciąć opuszek. Tego radzimy uniknąć, dlatego polecam zaopatrzyć się w palec do rzutu, który chroni nasz palec do rzutu. Sprawdzamy, zawsze sprawdzam, czy nic nie jest splątane. Na początku wykonujemy delikatny rzut, żeby w ogóle sprawdzić, jak kij pracuje. Dziękuję Tobie, że byłeś ze mną podczas tego filmu. Mam nadzieję, że pokazałem Ci choć trochę, jak wygląda wędkarstwo karpiowe. Tak naprawdę jak zagłębisz się w wędkarstwo karpiowe, w ten temat, zobaczysz, że sposobów na łowienie jest bardzo wiele, od właśnie wywózki, rzutu, stalkingu i wiele, wiele innych. Rynek karpiowy jest naprawdę ogromny, więc masz szeroką gamę produktów, od wędek, kołowrotków, łóżek, namiotów, krzeseł, nie wspominając już o akcesoriach końcowych, hakach, plecionkach czy firmach produkujących przynęty i zanęty. Tak naprawdę mam nadzieję, że pokazałem Ci choć trochę, czym się kierować przy wyborze pierwszych wędek, pierwszych kołowrotków, żyłek, akcesoriów końcowych.
Dziękujemy za obejrzenie naszego odcinka. Zapraszamy do sprawdzenia pozostałych materiałów na naszym kanale, zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Z góry dziękuję i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!